Słuchacie Głosu VATAHY. Waszym przewodnikiem jest Michał Kiczela.
Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w nowym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Na początek wszystkiego najlepszego, zdrowia i zapału wstawania się coraz lepszą wersją siebie. Witam Was w pierwszym odcinku drugiego sezonu naszego podcastu Głos VATAHY. W zeszłym roku nagrałem dziesięć odcinków. Zacząłem nagrywać w okolicach czerwca, tak więc myślę, że te dziesięć odcinków w ciągu pół roku to nie jest zły wynik. Żeby uporządkować numerację, to postanowiłem, że odcinki nagrane w dwa tysiące dwudziestym szóstym będą sezonem drugim. Zanim zaczniemy, to kilka słów reklamy. Latem organizuję dwa obozy. Pierwszy z nich odbywać się będzie w dniach od siedemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia. Będzie to obóz jeet kune do, który poprowadzi mój sifu Richard Torres, topowy instruktor jeet kune do na świecie. Współpracuję już z nim szmat czasu, bo siedemnaście lat. Czeka nas dwadzieścia godzin najwyższej klasy instruktażu w malowniczej mieś-, miejscowości Ząb w polskich Tatrach niedaleko Zakopanego. Ośrodek jest bardzo nowoczesny, czysty, z fenomenalnym jedzeniem. Drugi obóz odbywa się bezpośrednio po tym pierwszym, czyli między dwudziestym czwartym a dwudziestym siódmym sierpnia. To samo miejsce. Tematem jest system noża z Afryki Południowej Piper. Prowadzący to współautor systemu oraz pierwszy Master Guardian Lloyd DeYoung. dziesięć godzin treningu pod jego okiem zapewni dobry wgląd, czym jest Piper i przyczyni się na pewno do wzrostu umiejętności. Dodatkowo Lloyd obiecał wpleść elementy tripwire, czyli wersji samoobrony przed nożem opartą na zasadach Pipera. Jest to pierwszy taki obóz w Europie, tak więc warto być. Szczegółowe informacje na temat obydwu wydarzeń znajdziecie na naszych social mediach. Zaczęła się już rejestracja, tak więc zapraszamy serdecznie. Wracając do tematu naszego dzisiejszego podcastu. Cel, który zniknął po drodze. Na początek musimy sobie wyjaśnić, jaki cel, co to za cel. Chodzi o nadrzędny cel, jaki przyświecał wszystkim sztukom, formom walki, niezależnie od tego, skąd pochodzą. Nadrzędnym celem było zabicie przeciwnika. Tak, właśnie tak. Nie samoobrona, nie rywalizacja sportowa czy piękno ruchu. Tym celem, który przyświecał na polach bitew, było zabicie przeciwnika najszybciej i w najbardziej prosty i bezpieczny dla siebie sposób. Czyli zabić i nie dać się zabić.
Aby to było możliwe, aby działało w realnych sytuacjach, musiało być proste, w rozumieniu nieskomplikowane. Proste do nauczenia, proste do zapamiętania i proste do zastosowania w warunkach ekstremalnego stresu, zmęczenia, strachu i chaosu. Bo pole bitwy, uliczna walka czy realne starcie nie dają komfortu zastanawiania się, jaka technika teraz pasuje. Tam nie ma czasu na analizę, na wybór z katalogu ruchów. Tam działa to, co jest wdrukowane najgłębiej. I teraz dochodzimy do sedna. Te proste metody zaczęły się z czasem dostosowywać do życia. Na początku było zawsze tak samo. Był jeden człowiek, jeden gość, który umiał innych skutecznie walić w mordę. Albo ciąć, albo dźgać, albo rzucać na ziemię i kończyć temat. Nieważne gdzie, w Chinach, w Japonii, Europie, Afryce czy na Bliskim Wschodzie. Zawsze punkt wyjścia był identyczny. Praktyka, skuteczność i przetrwanie. Ten człowiek nie miał stylu. On miał doświadczenie. Inni to zobaczyli. Zobaczyli, że to on przeżywa, że on wygrywa, że wraca z pola bitwy, że nie kończy jako trup na drodze. I przyszli do niego i poprosili, naucz nas. No i on zaczął uczyć. Na początku nie było żadnych nazw, żadnych form, żadnych stopni. Było tylko rób tak, nie rób tak. Jak zrobisz inaczej, zginiesz. Była selekcja naturalna. Co działało, zostawało. Co nie działało, znikało razem z tymi, którzy próbowali. Ale potem zaczęło się dziać coś bardzo ludzkiego. Uczniów było coraz więcej. Trzeba było jakoś uporządkować wiedzę. Trzeba było powtarzać, trzeba było stworzyć ćwiczenia, drille, schematy, żeby każdy mógł trenować, nawet jeśli mistrza akurat nie było obok. I to był moment przełomowy, moment, w którym narzędzie zaczęło powoli przejmować rolę celu. Bo drille są wygodne, formy są wygodne, stopnie są wygodne. Dają poczucie progresu, dają strukturę, dają motywację. I nie zrozumcie mnie źle, one same w sobie nie są złe. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zapominamy, po co one w ogóle powstały. Bo w pewnym momencie drille stały się ważniejsze niż to, co miały trenować. Stopnie stały się ważniejsze niż umiejętność przetrwania. Forma stała się ważniejsza niż efekt.
I nagle mamy sytuację, w której ktoś jest wysoko zaawansowany, ma pas, certyfikat, tytuł instruktora, ale nie potrafi zastosować tego w realnej sytuacji przemocy, albo co gorsza, nigdy nawet nie zadał sobie pytania, czy to, co robi, w ogóle działa poza salą. Cel zniknął gdzieś po drodze. Została mapa, ale zapomnieliśmy o terenie. Został regulamin, ale zniknęła rzeczywistość. Został rytuał, ale zniknęło zagrożenie. I to nie dotyczy tylko sztuk walki. To dotyczy wszystkiego. Popatrzcie na systemy wojskowe, na policję, na szkolenia z samoobrony. Ile tam jest procedur, ile papierologii, ile checklistów. A jak często ktoś zadaje pytanie, czy to naprawdę zadziała, gdy ktoś spróbuje mnie zabić? Bardzo rzadko. Bo łatwiej jest trenować coś, co wygląda dobrze. Łatwiej jest sprzedawać coś, co jest estetyczne. Łatwiej jest oceniać coś, co da się zmierzyć stopniem, kolorem pasa, ilością godzin. Trudniej jest zmierzyć brutalną skuteczność. Trudniej jest zmierzyć zdolność do przemocy wtedy, kiedy trzeba. Trudniej jest przyznać, że coś, w co włożyliśmy lata życia, może nie zadziałać. I tutaj wracamy do tego gościa z początku historii, tego, który po prostu dobrze prał innych po pysku. On nie potrzebował nazwy systemu. On nie potrzebował certyfikatu. On potrzebował jednego, żeby jego metoda działała. I teraz pytanie do nas wszystkich, trenujących, instruktorów, pasjonatów. Czy my nadal trenujemy po to, żeby działało? Czy może po to, żeby dobrze się z tym czuć? Bo komfort jest wrogiem skuteczności. Bezpieczeństwo treningowe jest wrogiem realizmu, a realizm jest niezbędny, jeśli mówimy o przemocy. I znowu nie mówię, że mamy się zabijać na sali. Mówię, że musimy mieć świadomość, czym to, co robimy, ma być w rzeczywistości. Jeśli trenujesz sztukę walki dla zdrowia, super. Jeśli trenujesz dla sportu, świetnie. Jeśli trenujesz dla estetyki ruchu, też nie ma problemu. Ale jeżeli mówisz, że trenujesz walkę, samoobronę, system bojowy, to musisz być uczciwy wobec siebie. Musisz wiedzieć, gdzie jest cel i czy on jeszcze tam jest. Bo bardzo łatwo jest wpaść w pułapkę systemu. System daje poczucie przynależności, daje tożsamość, daje hierarchię, a hierarchia często zabija myślenie. Tak robimy, bo zawsze tak robiliśmy. Tak jest w programie, tak powiedział mistrz. I nagle przestajemy zadawać pytania.
A w momencie, kiedy przestajesz zadawać pytania w kontekście przemocy, zaczynasz żyć w iluzji. Bruce Lee powiedział kiedyś, że styl jest jak łódź. Służy do przepłynięcia rzeki, ale nie nosisz jej potem na plecach. Problem w tym, że większość ludzi zaczęła czcić łódź, zapominając, dokąd miała dopłynąć. I dokładnie to samo widzimy dzisiaj. Systemy, które powstały jako odpowiedź na realne zagrożenie, dziś często są muzeami własnej historii. Piękne, dopracowane, pełne tradycji, ale oderwane od pierwotnego celu. Cel zniknął po drodze. Dlatego uważam, że naszym obowiązkiem, szczególnie jeśli uczymy innych, jest ciągłe wracanie do źródeł, do pytania, po co to robimy? Czy to działa? Co się stanie, jeśli ktoś naprawdę będzie chciał mnie skrzywdzić? Zobaczcie, co stało się w świecie sztuk walki. Co się stało z judo? Jak wyglądało za życia Kano, jak wygląda dzisiaj? Jak wyglądało kiedyś karate, a jak wygląda dzisiaj? Albo Krav Maga? Z prostego systemu combat przekształciła się w produkt M M A podobny, który wygląda inaczej na każdej sali. Najlepiej jednak zgłębię dwa przykłady z mojego podwórka, bo uważam, że tak najlepiej zrozumiecie to, co chcę przekazać. Jeet kune do, czyli ekspresja Bruce'a Lee. On właśnie to samo zauważył. Zauważył, że tradycyjne systemy zagubiły się gdzieś po drodze. Utknęły w gąszczu form, skomplikowanych ruchów, w których nikt już nie pamięta, o co w nich chodziło. A gdy dochodziło do walki, to ich technika wyglądała jak słaby kickboxing. Jak kickboxing początkującej osoby. Odczuł to bardzo boleśnie także na sobie podczas pojedynku z Wong Jackmanem, gdzie jego mogłoby wydawać się, że uwspółcześniony w stosunku do jeszcze bardziej tradycyjnych styl Wing Chun nie do końca zadziałał w walce tak, jak by tego oczekiwał. Tak więc Bruce zaczął analizować i ten proces, który przeszedł, to było odwrócenie, swoisty reset do tego, co ma działać w walce. Pod kątem anatomii, ruchu ludzkiego ciała, biomechaniki i strategii walki, która podporządkowana była skuteczności. Jak skutecznie kopnąć kogoś w krocze? Jak skutecznie dźgnąć kogoś w oko? Jak skutecznie złamać komuś nogę w kolanie? W taki sposób Bruce stał się tym człowiekiem, o którym wspominałem wcześniej. Tym, który potrafił skutecznie lać innych. Pod koniec swojego krótkiego życia mówił, że nie wierzy już w style i w systemy i że żałuje nawet tego, że nadał nazwę Jeet kune do metodzie, którą praktykuje.
A co się stało po jego śmierci? Ano znowu to samo. Wielu znowu zaczęło budować drille, ćwiczenia, sformalizowane ruchy, ba, nawet niektórzy zaczęli nadawać pasy i tworzyć organizacje. Zaczęła się rywalizacja typu moje jeet kune do jest mojsze od twojego jeet kune do. Przykład drugi. Kalis Ilustrisimo. W ostatnim czasie miałem wielkie szczęście poznać Juli Romo. Człowieka, który jest legendą na Filipinach, jeśli chodzi o walkę. Tak, specjalnie mówię walkę, a nie F M A, czyli Filipino Martial Arts. Opowiedział mi historię, która jest wypisz, wymaluj przykładem tego, o czym dzisiaj mówimy. Juli Romo i Tony Diego zostali pierwszymi uczniami Antonio Tatang Ilustrisimo, człowieka, który był eskrimadorem, który walczył, zabijał na wojnie, zabijał bandytów, zabijał w pojedynkach na śmierć i życie. Poznali go, gdy ten był już powiedzmy na emeryturze. Był już po sześćdziesiątce. No i dla nich to był właśnie ten człowiek, który dźgał i ciął ludzi lepiej niż ktokolwiek inny. No i zwrócili się do niego o naukę. Na czym ona polegała? Na drillach? Sformalizowanych ruchach? Nie. Nauka, choć to duże słowo, polegała na tym, że Tatang kazał się atakować i po prostu reagował na te ataki. Nie tłumaczył im nawet, dlaczego wykonał taki, a nie inny ruch, bo nie potrafił tego zrobić poza stwierdzeniem, bo ten wydawał mi się odpowiedni. Reagował zatem odruchami wykształconymi przez doświadczenie w walce. Po jakimś czasie zapytali go, co to za styl, który praktykuje. Tatang spojrzał na nich ze zdziwieniem, co macie na myśli, mówiąc styl? Żaden styl, to jest eskrima. Słowo ogólnie używane na Filipinach określające walkę ostrzem. Jaki styl? Walka to walka. Dopiero później, gdy zaczęło trenować z nimi coraz więcej ludzi, a ci domagali się nazwania jakoś tego, co robią, powstały kolejno nazwy Combate Ilustrisimo, Kali Ilustrisimo i w końcu Kalis Ilustrisimo. Gdy zacząłem trening w dwa tysiące czternastym roku, to co pokazał mi mój ówczesny nauczyciel Shamim Haq było bardzo praktyczne i bezpośrednie w stosunku do wcześniejszych moich doświadczeń z filipińskimi sztukami walki. Jednak to już była znowu sztuka walki, skodyfikowana z drillami i formalnymi ćwiczeniami. Mimo że lata świetlne do przodu, jeśli chodzi o skuteczność i prostotę przed innymi, to jednak już z naleciałościami sztuki walki w złym tego słowa znaczeniu. A dlaczego złym?
Znowu powołam się na tego, co potrafił skutecznie mordować innych, Tatanga. On twierdził, że są trzy grupy. Sport, czyli specjalizacja pod reguły walki sportowej, w której utracony został pierwotny cel walki. Sztuka walki, która została zdominowana przez drille, ćwiczenia, organizacje, co najlepiej sprawdza się na pokazach i w kinie. Oraz matador, czyli surowe metody zaciukania w jak najszybszy sposób drugiego homo sapiens. I niestety znowu, jak w przypadku Bruce'a, po śmierci Tatanga jego sposób skutecznego dźgania ostrzem zaczął zamieniać się w pokazy i w sport. Mam to szczęście, że znalazłem człowieka, który to rozumie, który przedkłada skuteczność i prostotę nad wszystko inne. Właśnie Juli Romo. Juli mieszkał i trenował z Tatangiem przez dziesięć lat i ma niejedną bliznę na ciele, którą Tatang zostawił mu po treningu. Czy Juli idealnie kopiuje sposób walki Tatanga? Nie. Tutaj celowo użyłem słowa kopiuje. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inną motorykę, budowę ciała, mental. Nie da się skopiować jeden do jednego, bo trzeba by być klonem. Natomiast ważne jest, aby pomimo filtru własnej interpretacji nie zgubić celu, który powinien być zawsze najważniejszy, aby nie zgubić go gdzieś po drodze. Na koniec zostawię Was z jedną myślą. Jeżeli coś, co trenujesz, nie było testowane w warunkach presji, stresu i oporu, to jest to tylko teoria, a teoria nie zatrzyma ani pięści, ani noża. Zastanówcie się, gdzie w waszym treningu jest cel i czy on jeszcze tam jest, czy może zniknął gdzieś po drodze. Dziękuję Ci, że jesteś, dziękuję Ci, że słuchasz. Pamiętaj, VATAHA jest silna swoim głosem, a ten głos należy także do Ciebie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Waszym przewodnikiem był Michał Kiczela. Słuchaliście Głosu VATAHY.